Witam Państwa bardzo serdecznie w filmiku poświęconym grze Path of Exile. Ja nazywam się Tomasz Deutsch i mam nadzieję, że mój filmik przypadnie Państwu do gustu. Warto dodać, że jestem tutaj gościnnie. Na swój kanał zaprosił mnie Marek, znany jako KatMPB. Jak Państwo widzą, znajdujemy się na oficjalnej polskiej stronie gry, gdzie między innymi możemy zobaczyć, jak wyglądają postacie występujące w grze. Wszystkie te postacie opierają się na trzech cechach, jakimi są siła, zręczność oraz inteligencja. W grze występuje 7 klas postaci, z czego 6 z nich jest przedstawionych tutaj na stronie. Oczywiście przedstawię również siódmą postać, ale to pokrótce. Każda z tych postaci może być przez nas wyposażona dowolnym rodzajem ekwipunku. Ekwipunkiem, który tak naprawdę w domyśle może należeć do innego rodzaju postaci. Oczywiście są pewne wymogi. Nasza postać musi spełniać atrybuty do posługiwania się danym przedmiotem. Te atrybuty to oczywiście siła, zręczność oraz inteligencja. A więc na samym starcie daje nam to duże pole popisu co do elastyczności i zabawy cechami, przedmiotami czy też umiejętnościami naszego bohatera. Twórcy gry jednak uważają, że bardziej efektywnym będzie inwestowanie w przypisane przedmioty dla danej postaci, które są w domyśle, a nie które należą do innej klasy. Przejdę teraz do omówienia każdej z postaci. Pierwszą z nich jest Marauder, który cechuje się siłą, która daje mu ogromną moc. Jego bronie wyrządzają bardzo wysokie obrażenie bazowe. Potwory, które opierają się na sile, mają bardzo mocne uderzenie i mogą przyjąć bardzo dużo ciosów. Kolejną postacią jest Ranger, który cechuje się zręcznością, dającą szybkość w walce. Tak jest, dosłownie bardzo dużą zwinność w walce i bronie, które używa Ranger, czyli łowca, tłumacząc to dosłownie, cechują się bardzo szybką prędkością ataku. Potwory natomiast, które opierają się na zręczności, są zwinne oraz trudne do uderzenia. Kolejną postacią jest Witch.
czyli wiedźma, która opiera się głównie na inteligencji, która daje jej bardzo dużo wiedzy odnośnie dziedziny magii czy też zabójczych technik. Potwory, które opierają się na inteligencji, są słabe, ale rzucają czary, co oznacza, że musimy je bardzo szybko wyeliminować, aby nie sprawiły one nam problemu w walce. Kolejnym rodzajem postaci są postacie hybrydowe. Pierwszą z nich jest Duelist, który cechuje się siłą, jak i zręcznością, co przekłada się na znakomite opanowanie umiejętności siłowych oraz zręczności. Kolejną postacią jest Templar, który opiera się na sile i inteligencji, oraz Shadow, który opiera się na inteligencji oraz zręczności. Postacią, która nie jest przedstawiona na tej stronie, a która korzysta z wszystkich trzech cech inteligencji, zręczności oraz siły, jest Scion, którego widzimy tutaj. Co do samej gry, postacie, potwory i przedmioty mogą dostosować się do kilku atrybutów w jednej chwili. Jeśli chodzi o obszary w grze, to przejdźmy teraz do zakładki lokacje na oficjalnej stronie gry, gdzie pojawią nam się wszystkie trzy akty występujące w grze. Pierwszym z aktów jest brzeg, gdzie sama nazwa mówi nam o tym, że opiera się on na podróży po brzegu Starego Kontynentu, gdzie czyha na nas bardzo dużo niespodzianek. Drugim aktem jest las, gdzie ujrzymy wiele ruin i pozostałości po starych budynkach. Oraz trzecim aktem jest miasto Sarn. Jest to upadła stolica Imperium Eternal, gdzie stawimy czoła potworom nawiedzającym to miasto nocą i kryjącym się w trakcie dnia w zgliszczach.
Jeśli chodzi o postacie, o potwory, które występują w grze, przejdźmy do zakładki potwory, aby ukazała nam się cała lista występujących potworów. Omówię każdego z nich. Zombie. Krótko mówiąc, są to chodzące trupy, które walczą w zwarciu. Następnym potworem są szkielety, które jakimś cudem się trzymają, chociaż nie mają ścięgien ani mięśni, co jest dość ciekawe, a ich kości są tak naprawdę, co jest dość śmieszne, są bardziej wytrzymałe niż kości ludzkie. Cechują się one przede wszystkim walką w zwarciu. Zaraz pod nimi widnieją drapieżniki, które cechują się tym, że występują w dzikich rejonach kontynentu. Ich główny cel to mięso i bardzo dobrze walczą w zwarciu, podobnie jak szkielety. Kolejnym potworem są ludzie kozły, które występują w klifach nadmorskich oraz również walczą w zwarciu. Zaraz potem są duchy, które są zbłąkanymi duszami, które o dziwo potrafią strzelać, co stanowi nie lada wyzwanie dla graczy. Kolejnym potworem są elementale, które cechują się tym, że reprezentują każdy z żywiołów na kontynencie, jakim jest Wraeclast. Zaraz po nich są syreny, które możemy znaleźć w trakcie gry w jaskiniach i występują one przede wszystkim w dużych grupach. Pod nimi znajdują się kraby, które spotkamy w jaskiniach i na plażach i które również potrafią strzelać, podobnie jak przedstawione przeze mnie duchy. Następnym potworem są małpy, które możemy spotkać w środkowej części Starego Kontynentu, pająki, które mają ogromny rozmiar, węże, które są bardzo zwinne i szybkie, bandyci, którzy strzelają do nas oraz dobrze walczą w zwarciu, oraz golemy, które są pradawnymi stworzeniami walczącymi również w zwarciu jak bandyci. Ok, a więc jeśli chodzi o samą grę, to występuje w niej liniowy system umiejętności, gdzie z góry mamy narzucony rozwój aktywnych umiejętności. Każda z umiejętności umiejscowiona jest w gemach umiejętności. Aby to zobrazować, warto przejść do zakładki klejnoty, gdzie widnieją klejnoty umiejętności oraz klejnoty wspomagające. Ok, a więc jak już wcześniej wspomniałem, umiejętności umiejscowione są w gemach umiejętności, które przyznają naszemu bohaterowi określoną umiejętność i jeśli są umiejscowione w odpowiednim gnieździe, o którym zaraz dopowiem kilka słów, znajdującym się w przedmiocie oraz i dostają doświadczenia, gdy zabijemy wroga. Jeśli chodzi o umiejętności, to podstawowe z nich możemy znaleźć w trakcie całej gry, natomiast te mniej spotykane warto szukać w dziczy lub w podziemiach. Jeśli chodzi o gniazda, to przedmioty posiadają gniazda różnych kolorów, odpowiadające atrybutom. Tak, tutaj widzimy siła, inteligencja oraz zręczność. Przedmioty mogą mieć oczywiście kilka gniazd posiadających różne kolory. Na początku dany przedmiot ma jedno gniazdo, góra dwa. Później w trakcie gry ta liczba się zwiększa. Jak widzimy, mamy tutaj również klejnoty wspomagające, które są umiejscowione w połączeniu ze sobą, w połączonych ze sobą gniazdach. Dają one własności genom, z którymi stanowią połączenie. Połączone gniazda zaczynają się pojawiać później w trakcie gry w przedmiotach.
I warto dodać, że otrzymują one doświadczenie w ten sam sposób jak gemy umiejętności. Każda umiejętność może zostać połączona z każdym gemem wspomagającym, jeśli ma to jakikolwiek sens. Ich liczebność wynosi dziesiątki, a będzie sukcesywnie zwiększana. W grze występuje również zaawansowane wspomagane, gdzie jedna umiejętność może być wspomagana przez kilka gemów wspomagających naraz, co da im większą śmiercionośność. Jeśli chodzi o samą grę, to gra ma subklasę gemów wspomagających, która uwalnia efekt, gdy zaistnieją określone warunki. Do efektów tych należą krytyczne uderzenia, zamarznięcia, rzucanie klątwy, czy też podpalenia. Warto wspomnieć również o umiejętnościach pasywnych, gdzie w grze mamy tak naprawdę bardzo rozbudowany system rozwoju postaci. Twórcy dość poważnie potraktowali temat drzewa umiejętności, które można zobaczyć, przechodząc do zakładki drzewko skilli pasywnych. Po kliknięciu powinno nam się wczytać o drzewko skilli pasywnych, które jak widać jest dość ogromne. Składa się ono z 1350 pozycji według twórców gier. Jest ono wspólne dla wszystkich klas, które różnią się tylko miejscem, od którego rozpoczyna się ich rozwój. Nasz bohater dostaje jeden punkt do wydania na umiejętności po przejściu na kolejny poziom doświadczenia. Co jest ciekawe, to nawet gdy osiągniemy 100. poziom naszej postaci, czyli który jest tak naprawdę poziomem maksymalnym, to nie zapełnimy nawet 10% tego drzewka. Można również usuwać przypisane umiejętności pasywne, aby wydać te punkty, które zyskamy dzięki temu, na inne umiejętności. Ale aby to zrobić, potrzebujemy Orb of Regrets, czyli waluty występującej w grze. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że mój filmik przypadł Państwu do gustu.
Do zobaczenia następnym razem.